Możesz jeść pieczywo przy insulinooporności pod jednym warunkiem. Warunek jest taki, że je dobrze zbilansujesz. Cześć, jestem Agnieszka i witam Cię na moim kanale. Jestem dietetyczką z wieloletnim doświadczeniem w dietoterapii pacjentów z insulinoopornością. I dziś chcę Ci opowiedzieć właśnie więcej o pieczywie. Czy rzeczywiście warto się go bać? Jakie pieczywo wybierać? Co oznacza magiczne zdanie dobrze zbilansujesz? No to lecimy do odcinka. Wiem, że wielu pacjentów z insulinoopornością obawia się chleba jak ognia. Większość z tych pacjentów miało już ze sobą próby odstawienia pieczywa i oczywiście szybko do pieczywa wrócili. Ale dobra wiadomość jest taka, że to wcale nie musi tak wyglądać. I dobrze dobrane pieczywo przy insulinooporności może być nawet pomocne w przypadku redukcji ryzyka cukrzycy typu drugiego. Jak więc wybierać pieczywo przy insulinooporności? Przede wszystkim warto postawić na pieczywo żytnie na zakwasie. Jest to pieczywo, które dzięki obecności kwasów organicznych będzie obniżało odpowiedź glikemiczną naszego organizmu. Na jakie składniki uważać w pieczywie? Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby pieczywo było z mąki o możliwie najwyższym typie. Jest to mąka najmniej oczyszczona, dzięki czemu będzie zawierać najwięcej błonnika pokarmowego. Warto również zwracać uwagę, żeby pieczywo nie miało w składzie miodu, cukru czy karmelu, którymi często pieczywa są barwione. Dlatego nie zawsze warto kupować opakowanie, a lepiej przeczytać skład i nie ufać producentowi, który opisuje, że pieczywo jest ciemne, ponieważ ciemne pieczywo może być często barwione właśnie karmelem. Jeśli mamy problemy jelitowe lub żołądkowe w przypadku insulinooporności, warto postawić na pieczywo Graham. Ostatnia kwestia. Co dokładnie oznacza dobrze zbilansowany posiłek z pieczywem? Pieczywo należy do grupy węglowodanów. Oznacza to, że po strawieniu będzie wchłaniało się do krwiobiegu w postaci glukozy, która następnie będzie musiała być wyłapana przez insulinę. Niekorzystnym zjawiskiem przy insulinooporności będzie sytuacja, w której cała ilość glukozy zostanie bardzo szybko wchłonięta, ponieważ wtedy będzie musiała być wydzielona równie duża ilość insuliny. Dlatego właśnie warto wybierać pieczywo żytnie na zakwasie, z którego glukoza będzie się wolniej uwalniać niż z pieczywa białego. Można dodatkowo poczynić kilka zabiegów w bilansowaniu posiłku, co jeszcze bardziej spowolni przyswajanie tej glukozy. Do takich zabiegów należą dodatek tłuszczu, dodatek białka i dodatek jeszcze większej ilości błonnika do posiłku z pieczywem. Ten zabieg wydłuży korzystnie proces trawienny i spowolni przyswajanie tej glukozy, dzięki czemu ta insulina będzie mogła być powoli wydzielana, na czym nam właśnie zależy. Najbardziej korzystne będzie dodatkowo rozpoczęcie posiłku właśnie od spożycia warzyw. Kolejno będziemy sięgać po białka i po tłuszcze, a na koniec warto spożyć węglowodany. Dzięki temu będzie również najbardziej optymalna sytość po posiłku i również ta glikemia będzie jak najbardziej optymalna. Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się dla Ciebie pomocne. Teraz już wiesz, że przy insulinooporności nie musisz się obawiać dobrej jakości pieczywa, jeśli je dobrze zbilansujesz. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał po więcej przydatnej wiedzy dla insulinoopornych.